Parashat Masei. Ta parsza to jest jakby podsumowanie wszystkich kampanii. To nie podróże, ale kampanie armii Izraela pod przywództwem Mojżesza i Aharona. To po 40 latach potyczek i cierpień na pustyni powtarzamy, robimy podsumowanie tego wszystkiego. Czyli to wygląda trochę jak jakiś bezsens. Po co powtarzać? Przecież to jak nasze życie na tym podole. Cierpienia i walka i nic więcej. I nawet jak już mi się wydaje, że mam jakiś kwiatek, też mi go niszczą. Co prawda coś tam obiecują, że na drugim świecie dostanę wtedy przyjemność, ale jak w to uwierzyć? Przecież Wszechmocny mógłby dać mi całą przyjemność teraz. A tu teraz mam się niwelować, żyć dla micw, czyli poduszą mnie teraz <clears throat> i za to dostanę ponoć ten drugi świat, ten świat przyjemności. Tak niestety ludzie myślą, ale w Torze to nie tak opisane. I niech nas Bóg broni też tak myśleć. W parszy mamy opis miejsc potyczek. I później też Stwórca mówi: wchodzicie do Erec Izraelu. Niejasne to wszystko. Rashi daje przykład króla mającego chorego syna. I król idzie z synem do szpitala w jakimś bardzo dalekim mieście. A po tym, jak syn wyzdrowiał i idą drogą powrotną, Ojciec, czyli ten król, wskazuje synowi miejsca, które przeszli, w których albo syn miał gorączkę, albo było mu zimno, albo bolała go głowa. Przypomina synowi te wszystkie miejsca, w których syn cierpiał i czuł się źle. Też ten komentarz Rashi jednak dalej niejasny i też wymaga otwarcia, bo tak zrozumiemy, co ta parsza nas uczy i co mamy z niej wykonywać zawsze. Jak jest nam ciężko w jakimś momencie, to zawsze jakbyśmy widzieli plamę ciemną na obrazie, który jesteśmy w stanie widzieć w naszej percepcji. Na przykład widzimy jakiś obraz różowy i na nim czarna plama, kleks. Nie mamy się zajmować tym, co teraz widzimy, tylko podnieść się, aby zobaczyć cały obraz naokoło. Ten cały, ten wielki. Bo wtedy odkryję, że ta ciemna plama, którą teraz widzę na tym małym obrazie, jest częścią jednego wielkiego i pięknego obrazu. Bo obraz w jednym kolorze jest nudny. Podobnie jak melodia, która używa jedną jedyną nutę. Muszą być wzloty i zniżenia, by melodia była piękna. I różne kolory dla pięknego obrazu. Dla widzenia całego obrazu musimy się podnieść. Jak się podnosimy? Pamiętamy Balama i jego oślicy. Tylko przez poniżenie swojego ego jesteśmy w stanie się podnieść. Czyli będzie nam już teraz łatwiej zrozumieć ten przykład Rashi i też całą parszę. Powracający król jest już ze zdrowym synem. Przypomina synowi te plamy, które syn widział, jak był chory.
I nie widział jeszcze całego obrazu. I wtedy cierpiał. Cierpiał, że boli go głowa, że ma gorączkę, że jest mu zimno i tak dalej. Teraz, jak jest już zdrowy i przypomina sobie te miejsca, w których tak cierpiał, rozumie, że cierpienie to było dlatego, że nie wziął pod uwagę, że on przez to wyzdrowieje. Bo nasze ego to ta choroba, która nie pozwala nam widzieć całości obrazu. Ale nie tylko to nam nie pozwala ego. Bo każdy czuje się czasem na skrzyżowaniu dróg. Czuje obawy, niepokój, brak oparcia, brak bezpieczeństwa. Czyli co będzie? I nawet obawy przed odczuciem obawy lub niepokój, by nie zaznać niepokoju. Czyli co mnie czeka? I wtedy musi wyjść człowiek z założenia, że Stwórca kieruje wszystkim w sposób najlepszy dla niego. Każdy musi się zawsze starać. Nie wolno mu odczuwać porażki. Są ludzie odczuwający. Tu mi nie poszło, tam mi nie poszło, to mi się nie udało, tamto mi się nie udało. Jestem ja i moje życie jedną wielką porażką. Człowiek, który budzi się rano, nie budzi się jedynie, bo budzik dzwonił, ale bo Stwórca się o to troszczy. I troski człowieka powstają, bo o tym zapomina. Ale Stwórca, który stworzył nawet w każdym jaju kieszeń powietrza, w trosce, aby piskle nie zadusiło się w czasie, jak rozbija tą skorupę, daje człowiekowi istnienie. Daje oczy, nogi, daje powietrze i wodę. Więc też jedzenie człowiek znajdzie. A to, że widzimy w różnych miejscach ludzi umierających masowo z głodu, związane jest z reinkarnacją. To nam wyjaśniają kabaliści.
I z tą świadomością, że Stwórca się troszczy o każdego, człowiek wchodzi w drogę życiową, pełną i spokojną. Mówi Tora, to kompania narodu Izraela. I mamy tu w parszy wyliczone wszystkie miejsca. Każde ma swoje imię i poznamy je z czasem, bo z każdego imienia miejsca też się uczymy. I mówi Stwórca, jak byliście na tych przystankach, było wam ciężko, ale teraz już macie wejść do Erec Izrael i popatrzcie do tyłu i widzicie, że wszystko było dla osiągnięcia dobra. Z każdego obciążenia, z każdego załamania wyszło zawsze lepsze. Czyli człowiekowi nie wolno rezygnować i zrozumieć, że jak mu się coś nie udaje, ma szukać, co ma zrobić, aby mu się udało. I to tak długo, aż mu się uda. Oczywiście, jeżeli cel jest mu naprawdę ważny. Jasne, że w duchowym nie ma mowy o wypełnianiu egoizmu, ale właśnie o wyzdrowieniu z egoizmu. Nigdy nie mówić, jestem porażką, bo jeżeli Stwórca coś ode mnie wymaga, to mam możliwość to wykonać. Człowiek musi kochać siebie, bo jak nie kocha siebie, myśli właśnie, że nie uda mu się, nie da rady. To nie dla niego ten wysiłek. A człowiek musi wierzyć w siebie. Admor z Kocka powiedział, dokładnie jak człowiek wierzy w Stwórcę, tak musi wierzyć i w siebie. Też podobną myśl znajdujemy u Napoleona, który mówi, że każdy żołnierz ma dążyć być generałem, bo jeżeli w nim tego dążenia nie ma, tej chęci być generałem nie ma, żołnierzem dobrym też nie będzie. Więc rozumiemy z tego, że naród Izraela ma inny silnik. To jest jakiś specjalny dodatek do duszy. Widzimy, że mimo stanowi ten naród poniżej 1% ludzkości, jednak w rozwoju ludzkości zajmuje dużo więcej miejsca. Osądzając to według Nobla, około 25%.
Tora na przykładzie Jitro wyjaśnia nam dlaczego. Ten naród cierpiał i cierpi więcej. Ten inny silnik zbudowany z dodatkowego cierpienia. Więc nikomu nie wzbronione być Żydem. I każdy może być Żydem. I nawet będzie musiał, jak zechce być prawdziwym synem Stwórcy. Ale każdy musi podejść do tego z pełnym zrozumieniem, że każdy nie Żyd bierze na siebie dodatkowe cierpienie, aby się uszlachetnić. Konwersja bez tego zrozumienia bez sensu. Żyd niecierpiący to mit. Nie ma możliwości wyjść z Egiptu bez plag do faraona. A faraon jest każdym z nas. To przecież nasza chęć otrzymywania, nasze ego, a nie jakaś postać w historii. Ale po tych 40 stacjach tej kampanii, patrząc do tyłu, widzimy, że cierpienie to lekarstwo. Więc też i poszczególne stacje, te miejsca, w których tak bardzo nas bolało, to lekarstwo. Lekarstwo zawsze gorzkie, ale chętnie je bierzemy.
Питання.
Czyli człowiek musi się nauczyć kochać te sytuacje, w których mu ciężko. Dokładnie tak kocha sytuacje, w których odczuwa rozkosz. I nie kochać jedynie sytuacje, te dobre i złe, ale też kochać siebie. Mimo krytyki, którą ma do siebie. Za wygląd, za głupotę, za głupoty, które wypowiada. Bo wszystko to ma go budować, a nie zniszczyć. Musi w każdym powstać zrozumienie, że jest inny niż myśli o sobie. Bo też nie potrafi osądzić tego prawidłowo. Bo wszystko osądza w swoim egoizmie zawsze. A najbardziej jest w egoizmie, jak myśli o sobie, że nie jest egoistą. Ma kochać siebie tymi narzędziami, które Stwórca mu dał. Czyli nie ma kochać swój egoizm, Ale ma to, że ma narzędzie, czyli to, że odczuwa, że jest coś poza tym egoizmem i ma do tego przewodnik, czyli Torę. Za pomocą tych narzędzi budować się dalej, aby osiągnąć w czasie, który dostał, coś, co jest poza czasem, czyli ten przyszły świat. Już dla każdego zdrowego wszystko może być osiągnięte w czasie, w którym tu jesteśmy. Zdrowy to taki, który wyszedł ze swojego egoizmu, bo egoizm jest tą chorobą. I wyjście niemożliwe bez cierpień. Bo pomyślmy, jak może być droga, która podoba się ego, być drogą ucieczki od ego. Jak nie cierpisz i ego to się podoba, nie jesteś na drodze zmiany chęci otrzymywania na chęć emanacji. Jednak w wyniku cierpień leczymy się, stajemy się zdrowi. Dokładnie tak jak syn króla. I patrzymy do tyłu na drogę i widzimy, że warto było cierpieć. Bo bez tego nie bylibyśmy zdrowi. Nie wyszli z objęcia naszego własnego faraona, czyli naszego ego. Dopóki jednak nie uzdrowiliśmy się, czyli nie wydostaliśmy się z panowania nad nami faraona, naszego ego, zawsze będzie odczucie cierpienia. Zawsze będzie obwinianie za porażki innych. Tylko głupiec obwinia za swe porażki innych. Mądry traktuje porażki swoje jak swoich przyjaciół. Bo porażki prowadzą je do sukcesu. Bo każda porażka to wskazówka, jak nie można osiągnąć. I też wskazówka, coś zmień, a może wtedy będzie sukces. Stwórca stworzył materiał, a człowiek ma zadanie zrobić z materiału produkt. Człowiek sam to materiał, a nie produkt końcowy. Stwórca czeka, by człowiek zrobił z siebie produkt, czyli zbudował człowieka w człowieku. Materiał to nasz egoizm, a narzędzie to zauważenie naszego egoizmu i wstyd z tego egoizmu. I zmiana natury tego egoizmu z chęci dla siebie na emanację jest uzdrowienie.
Nasze wszystkie chęci powstają z braku. Musimy czuć brak, czyli ciemność, by to zauważyć. I wtedy chcemy wypełnić, czyli chcemy mieć. Ale to w założeniu błędne, bo jest jedynie i zawsze obfitość. Nigdy i nigdzie nie ma braku. Nie ma możliwości istnienia braku nigdzie, bo Stwórca jest zawsze i wszędzie. Czyli nic nie brakuje, a wyświetlam sobie brak, bo faraon to tak pokazuje. Jak człowiek uczy się kochać, te wszystkie sytuacje, które spotykał, jak nauczył się kochać siebie nieegoistycznie, że wszystkich chce połknąć, że wszyscy winni dać co chce, bo to nie jest miłość. To jest tylko chce. Prawdziwa miłość nie może być chce, bo chce, to można powiedzieć tak: kocham cię. Chcę, byś był obok, albo była obok. To jest chcę kolejne i nic więcej. Nie ma miłości bez ira. Bo w ira jest ta różnica między dającym a biorącym. Miłość to dawać. Kochający daje bez niczego w zamian. Tak jak rodzic lub stwórca, kochający to nie ten, który chce dostać, bo wtedy to chce, a nie kocha. Ojciec nie mówi do syna, kocham cię, bo chce coś od syna dostać. Później człowiek musi pokochać swoje możliwości, czyli swoje narzędzia do pracy nad sobą. I jak się nauczy też kochać swe narzędzia, zaczyna się dopiero uczyć miłości do swego naczynia lub do swojego wypełnienia, czyli miłości mężczyzny do kobiety lub kobiety do mężczyzny. I dopiero jak nauczy się tego, jest gotowy do miłości do Stwórcy. Czyli użycie w ego, w chęci otrzymywania jest niesłuszne, bo to, na czym budujemy, powstało z braku. I wtedy mamy pożądanie lub podziw i to bierzemy i nazywamy miłością. Miłość, ahawa, po hebrajsku, to dopiero imię na przyszłość. Podobnie jak Malchut to imię przyszłe dla Bliny Dalet.
To są dopiero pojęcia tego zdrowego, wyleczonego z egoizmu, a nie pojęcia dla chorego na chęć otrzymywania. Prawdziwa miłość to emanacja. Ira to też w jaki sposób bierzemy to, co nas spotyka. Z miłością dodającego, czy z naszej chęci otrzymywania. A wtedy jak dostajemy palec, chcemy całą rękę i też tym nie zaspokajamy się. Jasne, że możemy działać z tą samą ira w strachu. To jest właśnie wtedy, jak troszczymy się o siebie. Bo to jak zwierzę ucieczce przed bólem gotowe jest do pracy. Miłość to co daję, a nie co biorę lub chcę użyć. W miłości prawdziwej też może powstać rozluźnienie. I wtedy kopiemy tych, których kochamy. Rodziców, dzieci. Więc pamiętajmy, że ta miłość musi być zawsze z ira. Z tą pełną i trwałą świadomością, kto przed kim stoi. W ira są te stopnie. Ramchal pisze, może być ira, bo człowiek boi się kary i dlatego nie zrobi grzechu. I jest ta ira wyższa. To uznanie we wszystkim wyższego. Bo tylko tak człowiek odkrywa w sobie ira do niebios. Nie działa, bo obawia się ciosów, ale uznaje wielkość dającego. Czuje jego miłość w otrzymaniu wszystkiego. I kocha nie co dostaje, ale kocha tego, który mu daje wszystko i troszczy się o niego. Więc biorący chce się odwdzięczyć w miłości, choćby tylko w minimum, czyli że nauczy się widzieć całość, czyli wyzdrowieć i brać prawidłowo, czyli brać dla emanacji, a nie aby mieć. Splecenie miłości i ira buduje całość. Nie lubimy cierpieć. Lubimy się głaskać. Być głaskami. Szukamy litości i litujemy się nad innymi. Ale to nieprawidłowe. Bo cierpienie to rozwój, to leczenie. Pomyślmy, czy matka nie da dziecku ozdrawiający syrop, bo dla dziecka ten syrop jest gorzki?
Idziemy dalej w tej parszy. Czyli wchodzimy tak, mamy zapowiedziane do Erec Israel i określamy granice. I powstają miasta chroniące i wszyscy, którzy zabili przypadkiem, tam mogą teraz siedzieć aż do śmierci wielkiego Kohena. Po śmierci wielkiego Kohena są z powrotem już wolni, mogą wrócić do domu. Więc powstaje tu pytanie, czemu to splecione? Czemu taki, który zabił przez przypadek, ma teraz się modlić o rychłą śmierć wielkiego Kohena, aby wrócić szybciej do domu? Bo to jest przecież teraz zabić z premedytacją. Przedtem to było przypadek, a teraz to jest premedytacja. On się modli o to, żeby tamten jak najszybciej zmarł. To jest właśnie zadanie w stosunku do wielkiego Kohena. Bo jeżeli on byłby w pełnej czystości, nikt by nie zginął, niechcący. Ale ten wielki Kohen jest przecież w każdym z nas, bo w każdym z nas absolutnie wszystko. Więc co nam chcą podpowiedzieć? Ciągle prosimy dla siebie. Widząc siebie jako ograniczonych skórą, w której się widzimy. I wtedy na zewnątrz są inni. Ale oni są tylko na zewnątrz. Widzimy ich na zewnątrz, abyśmy odnaleźli ich w nas wewnątrz. Czyli nasza prośba, modlitwa nie ma być jedynie dla nas, ale dla wszystkich. I nie o coś egoistycznego, ale o wyzdrowienie wszystkich z tego fałszywego wizerunku, że jest brak lub ciemność. Bo braku tylko naprawdę, takiego naprawdę nie mamy. Taki brak nie istnieje. To jedynie wizerunek, by nam dać wolny wybór. W części następnej parszy mamy opis, jak ma wyglądać miasto. Mamy dokładnie i w tym mamy dokładnie tą samą troskę, jaką widzimy w tej kieszeni powietrza w każdym jajku. Bo ta pierożeń powierzchnia to właśnie ma ta służyć ta zieleń, którą mamy postawić w tych miastach. Bo Stwórca chce, byśmy żyli życiem jakościowym przez cały czas. Inaczej Tora nie zajmowałaby się architekturą miasta.
A miasto też nam się odkryje jako coś w nas, bo w każdym z nas jest absolutnie wszystko. I tylko nasza choroba, nasze ego to ukrywa przed nami samymi. Kolejny wniosek z parszy to mamy służyć w radości. Dlaczego? Nie wystarczy jedynie służyć i już? Mamy dwa rodzaje królów. Jeden, który troszczy się o siebie i taki chce podatku dla siebie. Ten, który chce, by podatek służył podatnikom, chce, by służyli w radości. Czyli Stwórca mówi nam, nie chcę, byście robili to dla mnie, ale zrozumcie, że robicie to dla siebie, bo tylko tak odczujecie tą błogość, jaka dla was istnieje. Czyli, reasumując, musimy zrozumieć, że nie jesteśmy, by cierpieć lub zajmować się tym, że cierpimy, ale by zrozumieć, że cierpimy, by wyzdrowieć, uwolnić się od więzi naszej egoistycznej percepcji braku. Bo braku nie ma. Jest tylko obfitość i odczucie błogości. Z jej przepływania przez nas, czyli jest tylko błogość, musimy zdrowieć, by to odczuć. Każdy musi leczyć się jako własna praca domowa, ale jak ma to robić, uczy się w szkole. Każdy wolny wybrać sobie szkołę, w której chce się uczyć, jak wyzdrowieć. Tych, którzy chcą się uczyć u nas, zapraszają nasi przewodnicy. W imieniu Kabała dla Wszystkich dziękuję za uwagę.